Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj będzie przekaz od wyższych sił, które nam, jak już wiecie, pomagają, obserwują i, można powiedzieć, kibicują nam. Witamy Was. Wiemy, że robicie wszystko, co w waszej mocy. I wiemy, że wiele z tego, co robicie tam, na ziemi, odbywa się metodą prób i błędów. Najpierw musicie kilka razy potknąć się o przedmioty, zanim zdacie sobie sprawę, że tam są i że musicie je ominąć lub przejść przez nie. I my mówimy o waszym życiu fizycznie, dosłownie i metaforycznie. Poszedłeś naprzód, aby przeżyć serię żyć tam, na ziemi. I poszedłeś na to, wiedząc, że będzie to trudne. I wszyscy wcieliliśmy się tam na ziemi, wiedząc również, że będzie to trudne. Nikt z nas nie pojawił się w ciele fizycznym i od urodzenia nie był w pełni wzniesionym mistrzem. Naprawdę otrzymaliśmy dużą pomoc w dotarciu do miejsca, w którym ostatecznie się znaleźliśmy, jeśli chodzi o naszą duchową ewolucję. Masz też dużą pomoc teraz. Wokół ciebie jest wielu pomocników i masz wszystkich, którzy byli przed tobą, aby utorować drogę, ale to, co robisz teraz, jest o wiele trudniejsze niż tylko przetrwanie, założenie rodziny i zarabianie na nie życie. Jesteś tutaj, aby zrobić coś gigantycznego w porównaniu z poprzednim życiem, które przeżyłeś tam, na ziemi. Rozkwit w trudnych warunkach planety Ziemi to jedno, a wspinanie się to coś innego. Jesteś tutaj, aby przełamać nowe horyzonty i robisz to od czasu do czasu, potykając się w ciemności i potykając się o coś, ale wciąż wstajesz i otrzepujesz się i idziesz dalej. I powodem, dla którego to wiemy, jest to, że nadal jesteś tutaj, aby otrzymać te wiadomości.
Wszyscy, którzy otrzymali te wiadomości, mieli punkty wyjścia. Oznacza to, że zdecydowałeś się pozostać na pewnym etapie swojego życia. Wykazałeś potężne pragnienie kontynuowania tej podróży i doprowadzenia nie tylko siebie, ale całej ludzkości do zakresu częstotliwości piątego wymiaru. Musisz dać sobie trochę luzu i zdać sobie sprawę, że jest to najtrudniejsze życie, jakie kiedykolwiek miał ktoś na ziemi. I to dlatego, że w tym życiu jest o wiele więcej do zrobienia niż tylko przetrwanie. Zarówno jeżeli zdecydujesz się założyć rodzinę, jak i jeśli zdecydujesz się zarabiać na życie. Interesuje cię tak wiele różnych aspektów siebie i spotykacie je wszystkie w tym czy innym momencie tego życia. Dlatego jesteś proszony o wybaczenie całkiem sporo. Jesteś proszony o pozbycie się wielu urazów, wielu osądów i jesteś proszony o zmierzenie się z wieloma swoimi lękami i innymi emocjami o niższych wibracjach. I wszystko to składa się na najtrudniejsze życie, jakie można prowadzić, ale nagroda i zapłata w rezultacie są znacznie większe. Więc mówimy wam wszystkim, po prostu wiedzcie, że będzie lepiej, ponieważ jesteście tutaj, aby to poprawić. Jesteście przebudzeni, którzy zakotwiczają się w energiach o wysokiej częstotliwości i czynią życie lepszym dla wszystkich. A wokół was jest tak wiele pomocy i zawsze przychodzi jeszcze więcej. Zaufaj więc procesowi, uwierz w siebie i swoim przewodnikom, swoim pomocnikom. Spraw, aby to wzniesienie było takie, jakie chcesz, ponieważ wszyscy macie wybór, aby to zrobić. I moi drodzy, ja chcę powiedzieć, że wy też macie podchodzić tak, że wasi bliscy też mają wybór. Wznosić się razem z planetą, czy pozostać w trzecim wymiarze. Teraz już jest tak dużo informacji, tak dużo potwierdzeń, że świat się zmienia. Nawet po prostu patrząc na przyrodę, trzeba być naprawdę ślepym, żeby nie zauważyć, jakie są kolory na niebie, jakie kolory zachodu i wschodu słońca.
A takie, jakich nie było wcześniej. Nie widzieliśmy tego wcześniej. A dlaczego tak jest? Dlatego, że im wyższe wibracje koloru, tym bardziej soczysty jest ten kolor. Na pewno nie jedna osoba z Was przekonała się o tym, patrząc na niebo. A to, co się dzieje teraz na planecie, moi drodzy, to można również naprawdę tak spostrzegać, że te wojny, które idą na Ziemię, to taka wojna idzie prawie w każdym człowieku. Wojna ze sobą, wojna z tymi wszystkimi stereotypami, starymi wibracjami, ze swoimi lękami, z tym wszystkim, co powinno w ogóle zniknąć z naszej planety. I jak już wiecie, moi drodzy, że to jest praca każdego indywidualna. Nikt za nas tego nie zrobi, ani za mnie, ani za was. A jeszcze do niektórych dochodzi praca czyszczenia tych energii. Wiele osób ma takie zadanie nie tylko zmieniać siebie i pracować ze sobą, ale również pomagać innym i zmieniać ten nasz piękny świat. Z wami była Irina.